Proszę, usiądźmy na nasze ogłoszenia. Przedstawicielom Dywizji Dolnośląskiej i wszystkim innym chętnym Bóg zapłać za udział w tych, tym wieczerniku. Dzieci, bardzo pracowity czas. Mamy dzisiaj szesnasty, mieliśmy wykrot, to się liczy dwa dni, później mieliśmy Ducha Świętego osiem dni, czuwanie i dwój, później Warszawa i teraz wieczernik. Czyli w sumie jak były trzy dni tak zwanego wolnego, więc było to, był to wyjątkowo pracowity miesiąc. Tak się poukładało technologicznie. Za trud wielkie dzięki Bóg zapłać. Żeby Państwo mieli świadomość ilości pracy. Poniedziałek było święto. Cztery dni panie prały pościele. Cztery dni, gdzie mamy pralkę, tutaj wchodzi kilkanaście pościeli. Prane było w takim tempie, że jak ro- rozłożono, rozłożono pranie, to ono już uschło. To było kilkanaście prań w ciągu dnia. Taczkami jeździły, żeby, żeby Państwo wiedzieli, jaka jest ilość pracy na jednym odcinku. Tu wyjaśniam, jeśli idzie o kwiaty Boga Ojca, bo ja jeszcze nie wliczam tak zwanych kosztów produkcyjnych. Bo żeby jechać po kwiaty i zamówić do Makowa, ja wziąć zapakowanie, daję dwie godziny. Żeby zrobić teraz cztery bukiety i zanieść kolejne dwie godziny. Co to znaczy? Jest to pół dnia pracy pracownika. Jak damy po dziesiątce pracownikowi, to jest to czterdzieści złotych kosztów własnych. Że Państwo czasami, ja, ale to ten system wprowadzę, że później następcy nie mieli ciężkiego krzyża, no bo nie będą mieli tylu darów, zanim się nauczą kochać Boga, zanim ich kapłaństwo będzie ludzi uświęcało, to trzeba kilkunastu czy kilkudziesięciu lat. A pieniądze za nic nie wpłyną. Państwo rozumieją.
Więc tu wyjaśniam, że pewne działki, ten system, panie, A, panie Agusia mi przypomni, że wprowadzimy koszta własne przy obsłudze bukietów, bo to pracują nasi ludzie, a ludzi nam cały czas ubywa, a pomysłów przybywa. Kapujecie? Czyli pracy jest coraz więcej. To takie dojaśnienie do tak zwanych funduszy związanych z utrzymaniem idei kwiatów Bogu Ojcu. Jeśli jest dobrze, nie narzekam, to muszę też myśleć o ustawieniu dla potomnych systemu. Bo niech się pojawi następca, który będzie stawiał tron przed tabernakulum. Utrzyma pustelnię? A taki się pojawi, to jest sto procent. No święty Paweł jak żegnał wspólnotę, nie, w, w Koryncie, wiem, że po moim odejściu pojawią się tu wilki, które to wszystko rozwalą, będą się rozwalić. Takie dzieci przy każdym dziele. Święty Franciszek umierał z boleści, kiedy postanowiono, że będą mieli na konwencie dobra. Klasztor będzie miał. To było poza jego wolą Bogowi. Świętemu Ignacemu nie miał kto przynieść sakramentu namaszczenia, jak umierał. I twórca jezuitów. Tak żebyście nie myśleli, że to wszystko będzie sielsko. Ja jestem realistą, wam przedstawiam, co będzie. Więc dlatego, moi drodzy, Kościół potworzył mechanizmy samoobronne. Co oni zrobili po soborze? Wszystko to zniszczyli, to się rozwala. Ostatnio było dzieci orędzie, co mam byłem zaszokowany, że to ty, kiedy zamawiasz mszę świętą, jesteś sprawcą mszy świętej. Kapłan na podstawie urzędu. Ale ty, zamawiając mszę intencję, mówisz publicznie, że Boga kochasz i musisz, i teraz kapłan musi mszę odprawić, kapujecie? A im się nie chce. Więc prawo przewidziało, że może nie być intencji, ale jest prawo, że wierny ma być raz w niedzielę nam w kościele, w tygodniu, jest obowiązek, na podstawie prawa kościelnego. Więc co musiało prawo wprowadzić kapłanom? Że proboszcz jest obowiązany w każdą niedzielę i wielkie święta, które są obowiązkowe dla wiernych, odprawiać mszę świętą za wiernych. Czy się mu chce, czy się mu nie chce, prawo jest dla niego sprawcą mszy świętej.
I tego się nie przestrzega, kapłani tych mszy nie odprawiają, albo dają komuś, wikary odprawi w ciągu tygodnia. Ta msza ma być w niedzielę o godzinie ósmej msza święta za parafian, żywych i umarłych. I ja sobie postawiłem też wyzwanie, wziąłem też parafię. Ale jeżeli się nie ogłosiłem proboszczem, na razie za ofiarzyczy to jest rektorat, okręg duszpasterski, bo ja mam na razie tylko dwanaście mszy świętych za was. Ogłosiłem z miłości do was, postawiłem warunek. Zgłosi się parafian, będzie trzy tysiące, bo jest tysiąc siedemset, no to ja wtedy zmieniam system i w każdą niedzielę dochodzi msza święta za parafian. Już w niedzielę nigdy za was mszy nie odprawię. Ale chcę mieć trzystu parafian, trzy tysiące parafian. Więc jest okienko, jestem członkiem parafii Sakula. Muszę na tym też upić pewien, pewien, no to jest kalkulacja, no dzieci nie ma, no to, to, też muszę dopingować, a ty będziesz miał mszę świętą za życia i po śmierci, raz w tygodniu. Bóg to super ustawił Kościół. Oni to wszystko poburzyli. Tyle takich wyjaśnień organizacyjnych i, moi drodzy, zatroskania o przyszłość. Nigdy w historii Kościoła po wielkim harpusie, który organizował, to trzeba mieć naturę, zdrowie, siły, zaparcie. Po świętym Franciszku nie przyszedł święty Franciszek o takiej kondycji, kapujecie? Ten przyszedł już gotowy, bo widział, że tyle Franciszek dostaje, tak się dzieje, no to się przykleił do dzieła. No i on myśli, że będzie siedział, będzie miał to samo. No i w związku z tym te, te klasztory, zakony dzieliły się. Obserwa silna, konwentualni, czyli poszli w lewo, trzymają się lewa. No i tak to się... I z, z Franciszka Świętego powstały cztery gałęzie zakonników. Roz, rozpuszczone, to silniejsze, to macie Bernardyni, Karmelici, Franciszk, Franciszkanie tacy, Trzewiczkowi, nie Trzewiczkowi, to się znowu dzieliło, no w zależności od gorliwości. Więc możecie mnie nazwać ksiądz Piotr Natanek dozarty. Czyli przypomina, woła, od razu reaguje. No bo jak nie ustawisz okręt na odpowiedniej wysokości i prędkości, to jak się on później rozhula, jak będą mieli pełne brzuchy i wszystko zagwarantowane, bo loko, lokomotywa rozpędzona będzie przez jakiś czas naciągała kapitał, kapujecie? A oni będą siedzieli, popatrz, jaki on był głupi, ja bym to tak zrobił. No ale czemu nie weźmiesz kilofa i nie kopiesz fundamentu? On by to tak zrobił, pyskiem. Dlatego ja się spodziewam następców silnych w pysku.
Dzieci nie w działaniu. Bo zakonodawca, twórca jakiegoś dzieła, on ma szczególną łaskę z nieba i jest szaleńcem. A reszta później to byłby pierwszy przypadek, jakby się pojawił po księdzu Natanku na pustelni drugi Natanek. To takiego przypadku jeszcze w historii Kościoła nie było, dzieci. Bo tu są pytania, czy o ksiądzu przyszłość, ale na przyszłość. Jaka przyszłość? Spali się, to jutro jest koniec. Myśmy swoje osiągnęli, jak wiecie, pustelnia działa trzydzieści lat, my działamy dziesięć lat, no to, to jest kupę czasu historycznie, więc to, niech każda grupa społeczna coś wymyśli i poszumi na język, na, na, na dziesięć, w czasie dziesięciu lat, to dzieci będzie wesoło w, w całym społeczeństwie. Zbyt dużo jest siedzących wizjonerów, w cudzysłowie, to są ci wizjonerzy, którzy mają oczy, a nie widzą. Bo to, to jest specjalna grupa wizjonerów, ona jest bardzo silna w każdym kręgu. Więc także bądź nie bądź, niczym się dzieci nie przejmuje, nie przejmujcie. Bóg ma swoje drogi, swoje plany, On to wszystko ustawia. Skończy się bieg pustelni jutro. Czy myśmy przegrali? Do końca trwaliśmy. Czy Warszawa w powstaniu przegrała w czterdziestym czwartym? Tak, przegrała. Ale duch i postawa walki żyje w nas. I my patrzymy z dumą na tych warszawiaków. Choć po ludzku głupcy. Nabij to ich butelkę i wierznięto. Europa oczy otwiera, bo nikt nie słyszał, że Warszawa się broniła dwa miesiące, bo tego nie wiedzą Niemcy. Nikt to w Europie nie wie, że było powstanie warszawskie. Kto tam o tym mówi? I tak z tej perspektywy patrzcie na to, co dzieci czynimy. Jego jest czas, Jego jest ziemia. Bóg to wszystkim kieruje. Nie plątajcie się myślą to, co będzie za dziesięć lat. Ja mam tylko takie wyzwanie, kiedy jestem w urzędach, bo mi dają wytyczne, no to ja muszę podejmować decyzję na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Kiedy będzie się odpowierał, kiedy, no, no, no określam, chcecie datę, no to daję datę. <laughs> Co mam zrobić? Tyle moich ogłoszeń. Jeśli chodzi o strony metodyczne, do rycerstwa te przyjmuje się dwanaście osób za żertwa za ojczyznę, to będę czytał Boże Ciało, czternaście, piętnaście żertwa za kapłana, do Matki Bożej dwadzieścia kilka, ale nie, to nie dwadzieścia kilka, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, osiemnaście do Ducha Świętego, Zapisujemy się na okienku telewizyjnym. Pani Agatka to uzupełnia. dwudziestego siódmego was na odległość przyjmuje. Dzieci, inne ogłoszenia takie same. Fundacje, wsparcia, błaganie, modlitwa. Punkt po punkcie idzie, to kapie, to dzieci działa. Nie mogę narzekać. Mówię tylko wielki, wielki Bóg zapłać. Zachęcam do nabywania informatorów, byśmy z kilku lat je mieli, żebyśmy w godzinie W umieli funkcjonować. Bo system komórkowy, internet będzie ucięty, no i co wtedy? Jak nas to nie wysadzą, no to to będzie funkcjonowało. Tego, tego dnia jest to, to się nic nie będzie dzieci zmieniało. Przypominam o naklejkach na samochodach, bo to działa. Dzieci, to działa. To takie subtelne z boku przyklejone czy z tyłu w aucie. Jedziesz, o, popatrz, nasz jechał, nie? To jest taka cudowna forma komunikacji dzieci między, między nami. Dziękuję za nabywanie materiałów formacyjnych. Dzieci, my już w tej chwili nie mamy innego wyjścia. Naszym głównym pokarmem po Piśmie Świętym są nasze orędzia na czas ostateczny. Partyjność, dzieci. Tym się karmimy, tym się umacniamy. Panie Magusie, poproszę panią pewną sprawę, bo mi chodzi po umyśle. Co zrobić z kapitałem minionej niedzieli? Konsekracja. Człowieka, bo, bo nam to był fenomen, rozumiecie? To tyle ludzi nas było, to mija dopiero tydzień, coś tu działo. I jak teraz wykorzystać ten kapitał łaski i rozpędzony pociąg? Bo mi po głowie chodzi, że we wszystkie uroczystości po nabożeństwie zostanę albo ksiądz Andrzej, albo ja i będziemy dokonywali konsekracji, kapujecie? Olejem oddawali każdemu, kto nie mógł być, a chce być. Bo to jest fala, trzeba falę wykorzystać, rozumiecie? Ale jeszcze nad tym siedzę, jak to rozwiązać, gdzie to ustawić, żeby znowu znaleźć godzinę czasu na uroczystości, czy pół godziny, nie zabierając głównej uroczystości, nie wydłużając nieskończoności. Bo inne uroczystości, procesje duże, tamta nie miała, bo było w sobotę wieczór skończone, więc nakładało się ładnie, ale te, ta nie ma. Adoracja od dzisiaj po nabożeństwie, po procesji idziemy do wieczernika. I tam pani Basi będzie w wieczerniku. Yy, tam poprosisz pana Łukasza, da ci kurs albo Panią Anię, jak się otwiera okna z tyłu za ołtarzem, że może być tam dzień i noc otwarte, bo wy się modlicie, żebyście mieli cały... Tam jest dużo większy chłód niż tutaj, bo tutaj jest szklarnia. Tu jest masę okn przy, przez pół dnia grzeje tu słońce, to jest nie do wytrzymania. Tam jest dużo, dużo chłodniej.
Boże Ciało mamy o dziesiątej. Pójdziemy do czterech ołtarzy naszych. Domu Pani Aniu nie przygotowujemy żadnego ołtarzyka, stolika, bo mamy kaplicę i ołtarze. Żebyście też to po to to robiłem. Jak ma ktoś pomysł, to se niech gdzieś na polu to zrobi i stąd se pójdzie, a ja pójdę po moich kapliczkach, bo one są gotowe. To było po to robione, żebym nie musiał na procesję różańcową, na procesję Bożego Ciała robić ołtarzyk, kapujecie? Gotowe, wchodzisz i to już jest na lata bez pracy. Więc wybierzemy sobie cztery ołtarze. E, Proponuję, żeby Pani nie dopilnowała Kościółek Matki Bożej. Następnie pójdziemy do Matki Bożej Różańcowej na dół, znaczy Lourdes, z Lourdes Groty. Później druga stacja, trzecia będzie u Michała Archanioła, a czwarta u Boga Ojca. Zrobimy sobie piękne kółeczko. Wieczór przez osiem dni będą, moi drodzy, procesje Sanctissimum. Więc przypominam dzieciom pustelnianym, by nazbierać kwiatków, nie zrywać kwiatów w, w ramach pustelni, żeby było w tym roku Filomenka piękne sypanie kwiatuszków. Więc już jesteś panią wydoroślaną, już puku prostego nie będzie, w związku z tym pięknie sypiemy w tym roku kwiatki. W ostatnim dniu ksiądz proboszcz będzie dawał uczestnikom, e, ile razy kto był na procesji, tyle dostanie cukierków. Za moich czasów proboszcz to rzucał cukierki na ministrantów, bo nas było sto czy dwieście, to złapać cukierek to był cud wtedy, jednego cukierka, on stał i rzucał cały czas. Więc za tydzień w Bożym Ciele jest poświęcenie wianków. Jakby ktoś przyjechał, przyjeżdżamy z wiankami. Po uroczystości Bożego Ciała dwudziestego ósmego, czyli po oktawie, mamy uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Patrzę, jak w tym tygodniu posty. Spokojnie. W środę o chlebie i wodzie, w piątek o chlebie i wodzie. Nie ma niczego przesuniętego. Wszystko tak jak, moi drodzy, trzeba. Jutro mamy brata Alberta Chmielowskiego, świętego Awita i Gundulfa. We wtorek świętego Efrema Syryjczyka, doktor Kościoła, świętego Marka i Marcelina, męczenników, Maryny Mar i Maryny Panny i męczennicy. Dziewiętnasty to jest środa, mamy mszę modlitwę za kapłanów świętej Świętego Juliana de Falconieri, a to Juliana, czyli jej Juliany Dziewicy i świętych Gerwazy i Protazy. Kto czytał pana Tadeusza, no to zna Gerwazy i Protazy, to są bohaterowie. I święte, błogosświętej męczennicy Michaliny Wdowy. W środę, w czwartek świętego Sylweriusza, Sylweriusza papieża i Florentyny Panny. Alojzego Gonzagi, moi drodzy, mamy w piątek. Cześć. Kocham Polskę w sobotę. Kaj to tak układałem. A w sobotę mamy egzamin końcowy, spotkanie z lektorami, więc siłą rzeczy nie ma szans, bym przygotował wykład. Na to potrzebuję dwa dni. Mamy czterystolecie rozejmu w Dywilinie kończącego wojnę polsko-rosyjską. Wtedy Polska powierzchniowo osiągnęła milion kilometrów kwadratowych. To była pod, bitwa pod Kłuszynem. To wszystko jest z tym, dzieci, powiązane z tym wydarzeniem, zdobycie Moskwy, et cetera. Więc Rosja poszła na ogromne ustępstwa dla Rzeczpospolitej. Tyle naszych ogłoszeń. Teraz przygotowujemy się, moi drodzy, do procesji. Z całego serca Bóg zapłać też Pani Agnieszce za cudowne śpiewy o Trójcy Przenajświętszej, Pani naszej Julusi, że cierpliwie znosi nasze pomysły, ale aniołku zasoby wiedzy muzycznej masz ogromne. Nasza Pani grała na klawesynie. To takie same pudełko, tylko piszczące inaczej niż to. No i troszkę inaczej palce chodzą, jest inna technika grania, no ale przerzucenie zdolności Pani Jolanty na organy kościelne wychodzą nam wszystkim na dobre. Jeśli by ktoś na zachodzie widział jakieś organy z piszczałkami niewielkie, żeby tu się mogły zmieścić, to my tu kupimy organy piszczałkowe, tam pięciogłosowe czy cokolwiek. Na razie te są dobre, ale by ktoś nagle chciał poszaleć, a znalazł gdzieś, no to mówię naszym w Holandii, czy w Belgii, czy w Niemczech, że jesteśmy otwarci na zakup takich też organów. Ukochanym internautom Bóg zapłać za dar modlitwy i trwania z nami na modlitwie. Jesteście naszą wielką radością. Kiedy byliśmy w Warszawie, transmisję oglądało trzysta pięćdziesiąt komputerów. To jest, dzieci, duża, duża nasza radość. Na bieżąco.